Witam wszystkich bardzo serdecznie, przepraszam za chwilowe spóźnienie, ale rzeczy od nas niezależne czasami nas złapią. Bardzo dziękuję Łukaszowi za zaproszenie, za tak liczną obecność na seminarium.
My dziękujemy, że nas odwiedziłeś.
Bardzo bym prosił tak, zanim zaczniemy, jak będziemy robić, wykonywać jakieś tam ćwiczenia, to starajcie się stawać w parach, w których raczej się znacie i lubicie, żeby nie było chorej rywalizacji, żeby nie było jakiegoś bezsensownego obijania się i tak dalej, bo nie jest to nikomu potrzebne. Zebraliśmy tu jakiś fajnie spędzić czas i czegoś tam się smyknąć ode mnie. Każdy trener nauczy was tego samego. Ważne są później patenty, żeby to w jakikolwiek sposób przekręcić, bo jak wychodzi zawodników dwóch do walki, to każdy będzie umiał to samo. I teraz kto lepiej wykorzysta, to lepiej kto sklei, kto fajnie złapie w tempo i na tym będziemy się dzisiaj skupić. Stoicie tak jak kolega lewą z przodu, czy tak jak ja prawą z przodu. Ja nie używam pojęcia prawa, lewa, tylko używam pojęcia przednia, tylnia, bo każdy ma przednią i każdy ma tylnią, prawda? Jak powiem na przykład kopiemy lewą, a chodzi mi o nogę przednią, no to kolega to będzie przednia, tak? A już u mnie lewa to jest tylnia, chodzi mi o przednią, tak? Czyli nie bazujcie prawa, lewa, tylko przednia, tylnia. I teraz patrzcie, zaczniemy od rozkopania. Będziemy dzisiaj skupiać się głównie na midlach, czyli na kopnięciach na schaby. I teraz tak, obojętnie, czy kopiecie low, tak? Czy kopiecie middle, tak? Czy kopiecie high. Starajcie się nie kopać stopą. Wystarczy spojrzeć na moje palce, one już trochę w życiu nakopały się. Właśnie to jest kopanie stopą, jak nie wejdzie, tak? I na przykład jak idzie low kick, nie trafię w kolano, tak? Na przykład idzie middle, trafię w łokieć, tak? Na przykład trafię w głowę też palcami. Tylko starajcie się tak zahaczać, żeby ta część mniej więcej piszczela kopała. Ona jest częścią najtwardszą. I teraz tak, tak samo w kopaniu. Starajcie się kopać celnie. Nie w przedramię, nie w triceps, tylko na łokieć. Bo nawet jak nie traficie czysto na schabę, a traficie na łokieć, to ten łokieć się będzie wbijał i będzie zabierał oddech, tak? Starajcie się nie tyle kopać w kategorii mocnego kopania, żeby spierdolić, tylko starajcie się, żeby na razie to też jeszcze jakieś tam rozgrzewkowe ćwiczenie, żeby wkręcić biodro, czyli kopnięcie kopnięciem, ale żeby było to hop, te przepchnięcie, wkręcenie biodra, tak? Tak samo jak idziecie z przedniej nogi, no to normalne, że róbcie sobie krótki przekrok, żeby tą nogę hop nakręcić, tak? Celujemy pod łokieć.
Przednia noga jest za blisko przedniej nogi partnera. Mańkuta w większości przypadków istnieje tylko tylnia noga, tak? Wystarczy spojrzeć na największych mańkutów, jak jacy najlepsi walczyli, tak samo i teraz. U mańkuta praktycznie jest cały czas tylnia noga. Dlaczego? Bo wątroba jest na tylniej, bo low jest do środka na tylniej, bo hype idzie z tylniej, wszystko jest z tylniej, a przednia w momencie, patrzcie, teraz jeżeli ja kopnę nogą tylnią, tak? To mam bardzo daleką drogę, długą, żeby ta noga nabrała siły rozpędu. A przednia noga, wystarczy, że zrobię przekok, a patrz sobie pół kroczku do przodu. Patrz sobie pół kroczku do przodu. Przedniej nogi już nie ma, już jest wykluczona. I teraz to samo wy będziecie robić z nogą tylną, tak? Zwróćcie uwagę na jedną rzecz, to jest dokładnie taka sama sytuacja jak z tylnym prostym. Daj tylny prosty. To jest tylny prosty mocny, to jest mocny tylny prosty. Na pełnym skręcie biodro. Wszystko to jest chuj. Za przeproszeniem, tak? Wytrącacie siłę, nie ma takiej siły. Tak samo z midlem, daj midel. To jest mocny midel, na pełnym skręcie, na pełnej dźwigni. Wszystko to, zginaj kolanko. Nie, zginaj kolanko. Wszystko to wytrącacie. Wytrącacie nogę z siły. Wchodzicie centralnie, żadnych skosów, po prostu wchodzicie na nogę. Partner kopie tylny midel, bum. Ja po prostu na niego wchodzę. Moja noga idzie między nogi partnera. Partner bije, bum. Ja wchodzę od tylnej ręki, tak? Siła na siłę, idzie tylna noga, bum, wchodzę tylną ręką. I tak samo, kombinacja dwóch, trzech, kończę swoje, tak? Luźno sobie stoję, tak? Idzie midel, hop, bum, wycinam, tak? Cyk. Nie kopcie mocno, ja nie mam ochraniaczy, za krótko zaakcentowałem, żeby bum, poszedł ruch centralnie na zgięcie. Jak idzie przedni midel, ja akurat nie mogę złapać, bo mam trochę popsutą rękę, to to samo jest w drugą stronę. I wycinamy na zgięcie. Na razie tylko midle. 2-1, 2-2. Dobry przechwyt i wycinka.